Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniu na rok 2024 dla zodiakalnych skorpionów. Zanim przejdę do prognozy, chciałabym Wam pięknie podziękować za ten rok, za poprzednie lata i mam nadzieję, że będziecie ze mną kontynuować tą przygodę tarotową i runiczną na moim kanale w kolejnym roku. Osoby zainteresowane czytaniem prywatnym, szczególnie teraz dużo wykonuję prognoz na przyszły rok, zapraszam do kontaktu mailowego. Jeżeli interesuje Was tarot, runy, również możecie do mnie napisać. W tym temacie również dzielę się na moim blogu. Zapraszam Wasze pieski, psice do mojego domowego hotelu pod Krakowem dla piesków. Zapraszam również wszystkie osoby zainteresowane leczeniem olejkami CBD, terapią konopną. Ja również specjalizuję się w tej dziedzinie. Prowadzę osoby, które chcą się w ten sposób wspomóc, leczyć. Także jeżeli jesteście zainteresowani kupnem olejku CBD, jeżeli chcecie wiedzieć, jaki jest właściwy, dobry, zdrowy, zapraszam na mój profil na TikToku Monika Uruz. Tam dzielę się wiedzą na temat olejków CBD, na temat wpływu konopi siewnej na nasz organizm. Jak najbardziej z całego serca polecam tą terapię. Sama sobie z niej korzystam i bardzo sobie cenię. Dobrze, zodiakalne skorpiony w roku 2024. Wasza runa, runa Iwaz, w odwrocie, zmiana. Zmiana, której się nie spodziewasz, zmiana, która przychodzi nagle, zmiana, która jest w jakiś sposób dla Ciebie wyzwaniem, wyrzuca Cię ze strefy komfortu. Będziesz ulegał transformacjom i przemianom, które niejako będą działy się same. Poddaj się tym zmianom. Iwaz wymusza na nas elastyczność, zachęca nas do otwartego umysłu, zachęca nas do otwartości. Poddanie się zmianom, które mają miejsce, jest najlepszą strategią, otwiera też nas na nowe szanse. Zwróć uwagę na zdrowie. Iwaz jest jak śmierć w tarocie. Być może jest to informacja, że niektóre skorpiony się przepracowują, popadają w pracoholizm. Być może jest to informacja, że Nie dbasz o swoje zdrowie, że coś w Twoim organizmie dzieje się nie tak. Zrób badania, o tym mówi Iwas. Zobaczymy, co. No i starsza osoba, słuchaj, w Twoim otoczeniu, być może też zodiakalny skorpion, ale starsza osoba jest w złej kondycji albo jest dla Ciebie kimś, z kim lepiej, żebyś nie utrzymywał kontaktu. Ta osoba, czy też jej sposób myślenia, jej postawa, jej wpływ na Ciebie jest dla Ciebie niezdrowy bądź toksyczny. As kielichów, zadbaj o siebie, wypracuj miłość własną, ósemka monet, po to, żebyś mógł liczyć na miłość od innych. Czyli jednym słowem, drogi skorpionie, pokochaj siebie, żebyś był godzien miłości innych. Fajny rok na to, żeby wyjść z dziupli, żeby zaktywizować się towarzysko, żeby też zakochać się. Ktoś z Twojego otoczenia może Ci przedstawić innego takiego odludka jak Ty, ósemka monet, i <clears throat> okaże się, że stanowicie jedność z tym drugim człowiekiem. Na wydarzeniu towarzyskim, być może w środowisku raczej zawodowym, ktoś może się Tobie objawić z zupełnie innej perspektywy. Bardziej osobistej, bardziej prywatnej. Uczucia w roku 2024, relacje międzyludzkie, ale pięknie. Król monet, gwiazda, dwie buławy i trzy monety. Piękne karty, piękne perspektywy dla Ciebie w uczuciach. Widzę Ciebie, drogi skorpionie, wchodzącą w nowe związki, w nowe relacje, być może z przedstawicielem Ziemi, bądź też zodiakalnym wodnikiem. To może być ktoś młodszy od Ciebie, to może być nowo poznana osoba, to może być poznana osoba w internecie. Być może też to będzie rok, że skorpion zdecyduje się zaprezentować na Tinderze lub na innym portalu randkowym. To może być fajne posunięcie. Tutaj możesz faktycznie znaleźć partnera, partnerkę życia. W odwróconej Iwas zmieniamy poglądy, zmieniamy perspektywę. To może być tak, że masz w pogardzie tego typu platformy, a się okaże, że tam znajdziesz miłość. Miłość też możesz znaleźć w miejscu pracy. Też twój życiowy partner może się stać twoim partnerem <clears throat> biznesowym bądź zawodowym. <clears throat> To będzie też bardzo dobry rok, żeby zmienić coś w relacji z ojcem. Mam wrażenie, że będzie szansa na to, żeby twój ojciec zobaczył ciebie w nowej odsłonie, żeby docenił twój wkład w tą relację, żeby zobaczył, że sobie radzisz. Tutaj też ktoś tobie bliski, może przyjaciel, może partner, może ojciec właśnie w ciebie inwestuje. Być może rozwijasz jakąś nową dziedzinę, idziesz w jakimś nowym kierunku i masz koło siebie kogoś, kto cię wspiera. W tej dwójce buław idziemy ramię w ramię z kimś. Mam też takie wrażenie, że konkretyzują się plany związane z jakimiś partnerskimi związkami. Może być tak, że są tutaj jakieś wspólne plany na przyszłość, są decyzje o ślubach. <clears throat> Mam też wrażenie jakichś rodzin patchworkowych, czyli tutaj nie wstydzicie się oceny z zewnątrz, po prostu robicie, jak czujecie, zakładacie rodzinę z partnerem. Dobrze, twoje finanse. Królowa monet i czwórka mieczy. Twoje zdrowie, rycerz monet. Twoje otoczenie, cesarzowa. <clears throat> Praca. Mak. Trzy miecze. Trzy miecze, tak. 9 mieczy. No, w pracy tutaj zmiany. Oj tak, oj tak. Właściwie może być tak, że chcesz robić coś nowego, ale nie wiesz, co to ma być. Nie masz planu skonkretyzowanego, jak to przeprowadzić. Boisz się. Jesteś tutaj niespokojna o to, co wydarzy się, jeżeli zmienisz pracę, jeżeli pójdziesz w nową branżę, jeżeli zaczniesz się czegoś nowego uczyć. Tutaj jest dużo w tobie niepokoju, jeżeli chodzi o sferę zawodową. Praca może być też źródłem zmartwień. Ktoś może cię zranić w pracy, na przykład słowem, na przykład swoim posunięciem. Tutaj jest tak, jakby ktoś też... Poczekajcie, zobaczymy szanse i zagrożenia tego roku. Szansa as buław, a zagrożenie siła. Rywalizacja. W pracy może być rywalizacja, rywalizacja na słowa, rywalizacja na pomysły.
Ludzie mogą być w Twojej pracy bardzo konkurencyjnie nastawieni. Niektórzy mają potrzebę generowania jakichś plotek. W Księżycu sprawy nie są ujawnione. Właśnie ten brak wiedzy może Cię w jakiś sposób tutaj, jeżeli chodzi o środowisko zawodowe, niepokoić przede wszystkim. Chciałabym coś bardzo ważnego zaznaczyć. To nie afektuje Twoich finansów. Królowa Monet i Czwórka Mieczy pokazują, że Twoje finanse są bezpieczne. Czyli bardziej chodzi tutaj o atmosferę, o przepływ informacji lub brak tego przepływu, o fałszywą komunikację, o działanie bez planu, bez konkretnego celu. Twoje takie działanie bądź działanie kogoś z Twojego otoczenia zawodowego, na przykład przełożonych. Ty nie widzisz sensu ich działań, tak? Tutaj też mam wrażenie, że w tym księżycu masz poczucie, że musisz coś w swojej ścieżce zawodowej zmienić, ale nie wiesz, co to ma być. Twoje poczucie siebie, twoje poczucie pewności siebie będzie bardzo mocno zachwiane. To jest ta siła w obszarze negatywów. Co jest też wyzwaniem na ten rok? Twoja konsekwencja, twoja wytrwałość. Na ile jesteś konsekwentny i wytrwała, na ile potrafisz realizować założony cel, na ile wytrwale przy czymś obstajesz. To może być faktycznie taki rok przyglądania się temu. <clears throat> Twoi współpracownicy mogą być nie do końca z sobą szczerzy w tym roku i będziesz się dowiadywać na temat ich opinii, na temat ich też działań, konszachtów, znajomości w tym roku, co może być źródłem jakiegoś niepokoju, tak? Także ten obszar zawodowy to będzie taki temat, który będzie do zmiany w roku 2024. Bardzo dobry rok, piękny rok na na związki, na wchodzenie w związki, na budowanie jakichś relacji przyszłościowych. Bardzo dobry rok, żeby zakładać rodzinę, żeby zamieszkać z partnerem, partnerką. Bardzo dobry rok, żeby nabywać nową wiedzę, żeby inicjować jakieś nowe początki. <clears throat> Z tym, że trzeba się upewnić, że w danym zagadnieniu wytrwamy, żeby nie było po prostu w temacie buław falstartów. Spokojny, bezpieczny rok, jeżeli chodzi o tematy finansowe. Królowej monet niczego nie brakuje, ona jest bardzo gospodarna, ona jest przedsiębiorcza, jest zaradna, a w czwórce mieczy mamy po prostu ogólnie spokój i harmonię. Zdrowie, rycerz monet. Może jesteś... Tutaj chodzi o motorykę ciała, tutaj chodzi o kościec, o mięśnie, tutaj może chodzić o nogi, temu się trzeba będzie przyjrzeć, być może to jest zachęta do tego, żeby być bardziej aktywnym ruchowo, bo ten rycerz jest nieco ospały. Może trzeba zwrócić uwagę na ścięgna, może chodzi o stawy kolanowe. Też może chodzić o zdrowie nie twoje, a kogoś z twojego otoczenia. Na przykład twój syn, na przykład twój brat, na przykład partner, partnerka. Natomiast jeżeli chodzi o twoje otoczenie i właśnie w tym sensie, jeżeli chodzi o zdrowie, na przykład ktoś cierpi w twoim otoczeniu na otyłość albo ktoś za mało się rusza, to już afektuje zdrowie tej osoby. Tutaj bardzo możliwe, że ty będziesz tutaj w jakiś sposób tą osobę zaangażowana po prostu w tą sprawę. Cesarzowa też pokazuje kogoś w twoim otoczeniu, kto zachodzi w ciążę, albo kogoś, kto realizuje się zawodowo, doświadcza wszelkiej obfitości. Możesz być na przykład świadkiem na ślubie tej osoby, możesz być świadkiem jakiegoś szczęśliwego zdarzenia w życiu tej osoby. Na przykład cesarzowa, powiedzmy twoja córka, tak? Ty tutaj służysz radą tego typu osobie, zachodzi w ciążę albo rodzi dziecko, ty jesteś jak najbardziej tutaj pomocna, bądź jako ojciec pomocny.
Bardziej Cię widzę, drogi Skorpionie, zaangażowanego w sprawy partnerskie, rodzinne, uczuciowe, być może też związane z Twoimi pasjami, z Twoimi hobby, aniżeli z sprawami zawodowymi. Sprawy zawodowe mogą być wyzwaniem w tym roku i mogą być źródłem jakichś niepokojów i lęków. Z zespołem nie będzie Ci po drodze. Bardziej lepiej będzie Ci się pracowało samodzielnie, niezależnie, aniżeli w grupie. Tak? Możesz to zauważyć. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, życzę wspaniałego roku. Życzę Ci właśnie tej miłości, tego spokoju, bezpieczeństwa w prywatnej sferze. Życzę Ci też tego spokoju finansowego. Zdecydowanie w karcie siły zachęcam do tego, żeby przyjrzeć się swojemu zdrowiu albo przyjrzeć się zdrowiu komuś z Twojego otoczenia. Wszystkiego dobrego Ci życzę. Pa, pa.